Swój punktowany przejazd. A sędzia główny w tym finale to Marek Łojek, sędzia asystujący Konrad Górski i Artur Styczyński. Ale zmiana rytmu.
Kozacko. Kozacko.
Ale deska czy narty?
Deska.
No ja też. Koniec zeszłego roku właśnie tam
Karolina Płaza, zawodniczka z Poznania.
ogarnąłem deskę i teraz już też tak wiesz.
Tak jak brat, właśnie pływa na wakeboardzie.
Najgorzej było wstać.
Tak, to jest najtrudniejsze.
Można powiedzieć, że to Rafał zaszczepił pływanie u niej. No i jak widać, bardzo dobrze sobie dziewczyna radzi. Kategoria juniorki. Boksa, obrót wokół własnej osi 360 i na kickera może będzie. Wjeżdża, tak jest, prawą nóżką z przodu na jazd. Wow!